O, reżyser, rodzynek nasz, taki piękny. Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału, jedna z najlepszych polskich aktorek, Iza, albo Izabela, jak to woli Kuna. Witam.
Izabela, Izabela, dzień dobry.
Jednak Izabela, bo tak wszędzie piszą Iza, Iza.
Tak, tak piszą, ale piszą różnie. Ja wolę Izabela.
Nie obrażasz się.
Nie, broń Boże.
Okej, powiedz mi, czy w takim razie Masz ci los jest obrazem, to jest Polska w pigułce, tylko w komediowej otoczce?
Pytasz obrazem w sensie, czy obraża? Czy nie?
Nie, obrazem jako film.
A jako film, filmem. Mhm.
Czyli to jest odzwierciedleniem Polski.
Na pewno jest jakimś jego jakąś częścią. Na pewno każdy z nas, kto będzie chciał albo nie, przejrzy się w tym obrazie. Nie wiem, czy to jest krzywe zwierciadło. Na pewno każdy znajdzie kogoś ze swojej rodziny albo jakieś swoje cechy, przypomni sobie jakieś swoje rzeczy ze swojego życia, które będą bardzo podobne. Myślę, że to jest jakaś część naszego społeczeństwa. O, co jest moim zdaniem bardzo ciekawe, zrozumiałe na całym świecie, no bo jednak Wigilię, święta wszystkie nasze, wesela, pogrzeby, to jest jednak taki pretekst, żeby się spotkać, prawda? I wtedy te emocje eskalują przy udziale różnych rzeczy. Przyjeżdża dalsza i bliższa rodzina, ludzi, których dawno nie widzieliśmy, a jeszcze jak w grę wchodzą pieniądze, czy też wygrana, to już w ogóle emocje sięgają zenitu.
Wcieleniówka, dokumentacja czy wyobrażenie, jeżeli chodzi o rolę?
Jeszcze raz, jeszcze raz przepraszam.
Wcieleniowo, dokumentacja czy wyobrażenie na temat twojej aktorki, bo ja często widziałem wiele Polek, albo też nawet w mojej dalszej rodzinie widziałem właśnie takie babki charakterne, trzymające się blisko zasad, wartości konserwatywnych, ale kiedy trzeba, potrafiły dołożyć do pieca.
Wiesz co, ja konstruuję swoje postaci, tak jest też z moim pisaniem, z takiego spektrum różnych rzeczy. Czyli po pierwsze są to osoby, które spotkałam, bądź osoby, które przypadkowo spotkałam, bądź osoby, które znam, bądź jest to taka część mnie na przykład, którą mogę wykorzystać, ale też bardzo wiele rzeczy sobie wyobrażam. To jest takie bardzo duże spektrum. I w pisaniu moim jest też podobnie, wiesz, że to nie jest jakaś jedna rzecz, tylko to jest suma, moje doświadczenie, moje lata, moi znajomi, moja rodzina, sama. Tyle.
Powiedziałaś pisanie. Ja cały czas poznaję wasz świat, bo ja pochodzę z innego świata, bardziej ulicznego, bardziej z blokowiska. Powiedziałaś o pisaniu. To są książki, to są scenariusze. Może jesteś ghostwriterką, piszesz komuś stand-upy?
Nie, ja napisałam 12 lat temu książkę Klara, która była bestsellerem i która miała swoje adaptacje w teatrze, między innymi w Teatrze Powszechnym w Warszawie z Edytą Olszówką w roli Klary.
Miała też swoje adaptacje w Krakowie, w Toruniu. Teraz trwają prace scenariuszowe nad Klarą, ale napisałam też rok temu Klarę, wydałam Klara idzie na pogrzeb, więc jest kontynuacja. No ale nie mamy co gadać, jak nie czytałeś.
No właśnie, no niestety, ale chciałem tak już widzieć, zajawiłem, więc będę musiał sobie odrobić pracę domową. Przed włączeniem rekord powiedziałeś, że zapytałeś mi się, czy oglądałem film. Powiedziałem tak, często się zdarza w rozmowach, że umawiają się z tobą, bo przepraszam, że brzydko powiem, ta aktorka ma znaną mordę i zróbmy z nią rozmowę, bo może coś tam skapnie, może jakiś clickbait, jakiś nagłówek. Jak to jest w 2023 roku z punktu widzenia doświadczonej i dobrej aktorki?
Bardzo dobrej aktorki.
Bardzo dobrej aktorki. Pewność siebie to przede wszystkim, to jest ważne.
Wiesz co, no mam świadomość tego, co robię i tego, co zrobiłam i tego, co przede mną. Wiesz co, nie umiem ci na to pytanie odpowiedzieć, to musiałbyś zapytać swoich kolegów albo tych, którzy pracują w tej branży. Ja wielokrotnie spotkałam się z osobami, które pytały mnie na premierze na temat o różne rzeczy, nie oglądając filmu. I to mi się akurat wydaje, dlatego cię zapytałam, czy oglądałeś, czy nie, czy tracić na ciebie czas, czy nie.
Oglądałem. Jezu, pierwszy raz, ale powiem ci, naprawdę gratuluję. Nie wiem, czy to jest rola, czy to jest twoja bezpośredniość. Gratuluję, bo rzadko, rzadko się zdarza.
Nie, wydaje mi się, że to jest świadomość tego, co robię. Ja jestem zawsze profesjonalna. Jeżeli czegoś nie wiem, to chcę się dowiedzieć, ale jeżeli się przygotowuję i chcę z kimś zrobić wywiad, to muszę się przygotować, rozumiesz?
A, takiej zasadzie. Czyli nie mogę tak przyjść, o dobra, Iza Kuna, no dobra, pogadamy.
Możesz, pod warunkiem, że dotyczy to, jesteśmy na ulicy, spotykasz mnie i chcesz sobie ze mną zrobić zdjęcie, albo ja chcę sobie zrobić zdjęcie z tobą, albo chcesz mnie coś zapytać, to nie ma w ogóle żadnego problemu. Natomiast tu się spotykam w jakiejś pracy. Jest to jakaś część mojej pracy. I dlatego wymagam.
A wiesz, że to jest rzadkie bardzo to, co mówisz? Ja jestem tym zachwycony. Ja myślałem, że to już odeszło do lamusa, że to jest przeszłość.
Tak, ja jestem dosyć stara, wiesz, więc może to się...
Ja tego nie powiedziałem.
Powiedziałeś to, ale ja rozumiem, że to jest stara szkoła, natomiast ja tego uczę na przykład moich studentów wspaniałych w Akademii Teatralnej, właśnie takiego szacunku dla drugiej osoby, tego, żeby się nie spóźniać, tego, żeby się nauczyć tekstu i tego, żeby jeżeli przygotowujesz, chcesz się z kimś spotkać, kto grał, nieważne, czy tak jak powiedziałeś, jest znany, czy nie, to powinieneś być do tego przygotowany.
Czyli z kolegą na planie wykładacie, bo niedawno rozmawiałem z Piotrkiem Głowackim, on wykłada technik pracy przed kamerą, a ty wykładasz jaki przedmiot?
To są sceny prozą i to jest współczesny dramat. Zawsze robię dramat współczesny, wyszukuję najnowsze, najnowsze dzieła i bardzo lubię tę pracę.
A który rapowy tekst przełożyłabyś na przykład swoim studentom, żeby oni, a nie, bo to jest rym, ale dobra, jakiś prozaiczny tekst współczesny na przykład, co teraz ci wpadło w oko i mogłabyś przełożyć na ten język filmowy?
Ja uważam, że trzeba się uczyć nowego języka i ja jestem osobą, która chce się uczyć i chce poznawać właśnie język na przykład moich studentów. Ja Chcę wiedzieć, czego oni słuchają. Mam syna 14-letniego, który też słucha różnej muzyki. Moja córka ma 26 lat i moi studenci słuchają. Chodzą do kina, czytają książki i słuchają muzyki. Mnie interesują nowe, więc interesuje nowe, więc jeżeli mnie pytasz, to ja jestem gotowa na wszelkie.
Co cię interesuje?
Wszystko. Człowiek drugi mnie interesuje.
Wszystko. Okej, czy na przykład teoretycznie jesteśmy z różnych...
Wczoraj byłam w kinie. Wiesz co, wczoraj byłam w kinie na wspaniałym filmie. 2 dni temu byłam na dwóch filmach. Skończyłam książkę francuskiej noblistki Ernaux, która bardzo mi się podobała, Bliscy. A dopiero co skończyłam książkę Raka o wtóre słowo o Jakubie Szeli. No ja się, poza tym, wiesz, ostatnio mój student przesłał mi Mirona Białoszewskiego wiersze, które są wspaniałe i do którego wróciłam tak naprawdę dzięki niemu. No i tyle.
Ja jestem zaskoczony, słuchaj.
Ja mi się chce jeszcze, mimo swoich lat, chcę.
Nie, że ty jesteś, masz taki w pozytywnym słowie tego znaczeniu taki kaganek oświaty. Zazwyczaj jak aktorzy, bądź też inni celebryci, bo nie mówię o celebrytach, czy też o aktorach, po prostu mają takie odbębnione. Siedzą, dobra, mówią, mówią, następny, następny. Że tobie się chce, że widzę, że ty to czujesz i ty tym żyjesz.
Wiesz co, ja bardzo lubię swoją pracę i ona też nie istnieje bez ludzi. To trzeba sobie jasno powiedzieć. Ja jestem aktorką, reżyseruję, teraz przygotowuję kolejny projekt. Ja się interesuję tym, co się dzieje. Wiesz, świat się zmienia. Ja mam swoje lata i ja rozumiem, że ktoś tego nie chce na przykład, albo nie chce iść z duchem czasu, mówiąc brutalnie oczywiście i tak też staromodnie,
Tak. Tacy ludzie blokują mi często miejsce w różnych redakcjach.
ale wiesz co, ale ja chcę iść razem z nowym, bo tylko moim zdaniem to ma sens, znaczy rozwój, a nie siedzenie ciągle w tym samym miejscu. I oczywiście, wiesz, no, człowiek lubi bezpieczne sytuacje, ja też je lubię, ale nie w sztuce i w pracy. Trzeba przekraczać granice, a przynajmniej starać się.
Granie z naturszczykiem to jest przekraczanie granic. Na przykład ja miałem takie marzenie, żeby z tobą zagrać. O.
Słuchaj, wspaniale. Ja kiedyś dostałam takie pytanie, czy ja mam coś przeciwko temu, żeby grać z kolegami, którzy nie mają szkoły. Nie mam nic przeciwko temu, dlatego że dla mnie często jest tak, że człowiek, który nie ma szkoły, zachowuje się lepiej i lepiej pracuje niż ktoś po szkole. Nie ma to dla mnie najmniejszego znaczenia. Jeżeli chcesz zagrać i dostajesz rolę i jest reżyser, i ja z tobą gram, no to jaki jest sens, powiedz, pokazywania czegoś, że ja wiem więcej? Nie ma żadnego sensu, dlatego że
Jesteśmy zespołem.
po pierwsze jesteśmy zespołem, po drugie takie rzeczy niczego nie przynoszą, po trzecie i po czwarte ja nie robię ani ty monodramu, to jest praca zespołowa, więc chcę ci pomóc, jeżeli, ale myślę sobie, że tacy ludzie jak ty się świetnie sprawdzają w kinie.
Słyszycie? Drabik i tam jaką Chaciński? Druga część, ja. Powiedz mi, bo ja powiem ci, może nie wyglądam, ale wykładam na uczelni. Uczę studentów różnych.
Dlaczego tak powiedziałeś, że nie wyglądasz?
Bo ja często się tym spotkam, jak poszedłem do dziekanatu, to mi powiedzieli indeks poproszę. Mówię, nie, ja tutaj wykładam.
No to być może dlatego indeks, że wyglądasz młodo.
Ale to poczułem się w końcu, wszyscy mnie postarzali, a tym oni, panie w dziekanacie mnie odmłodziły.
Ale mnie też kiedyś w Akademii Teatralnej zawrócił pan, bo myślał, <laughs> bo ja tak zawsze, teraz jestem taka ubrana, bo jest premiera, ja lubię się tak bardzo przygotować, ale normalnie chodzę w dresach. Wiesz?
Dres, bluza z kapturem.
No,
Psy, koty.
psy, przepraszam, kota miałam 15 lat, teraz mam psa.
Rasowy, kundelek, tak A powiedz mi, jaka rasa?
Rasowy. Border Collie.
Ojeju, to ty musisz mieć zajebistą kondycję. Te psy potrafią się zabiegać na śmierć, są cudowne, jak to psy pasterskie.
Tak, on ma, myślę, że jest bardziej delikatny. Dostałam go od takich wspaniałych ludzi, którzy twierdzili, że chyba nie będzie aż tak potrzebował biegania. Biegam z nim, wychodzę z nim 5 razy, jutro wychodzę z nim o 6:10, więc nie mogę dzisiaj zabalować.
I ostatnie pytanie w takim razie, bo Iza musi się wyspać.
Umiesz szybciutko skończyć. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Ostatnie pytanie.
Ale zobaczcie, jaka... No bo słyszę 6:10, no co ja będę z tobą męczył? Umówimy się kiedyś na godzinną rozmowę, tylko może inna będzie okładka niż w wysokich obcasach, będzie taka bluza z kapturem i border collie, przy boku której wabi się Peru, bardzo ładnie, tak południowo, amerykańsko.
Proszę bardzo. Peru.
O tym jakie, bo tak jak ci powiedziałem kilka minut temu, jestem wykładowcą, jakie rady od bardziej doświadczonej, bo ja niedawno zacząłem wykładać, doświadczonej wykładowczyni, co, jak dobrze się sprzedać?
Ja nie chcę się sprzedawać. Ja chcę, żeby moi studenci mi ufali. To po pierwsze i żeby... Ja, jeżeli czegoś nie wiem, to im mówię, nie wiem. Jestem z nimi szczera, bo szczerość moim zdaniem to jest podstawa w ogóle jakiejkolwiek relacji. Poza tym zawsze mówię moim studentom, jeżeli zadaję wam pytanie, to pytanie nie jest podchwytliwe. Ja naprawdę chcę się dowiedzieć, a wy nie odpowiadajcie mi tak, jakbyście chcieli, żebym ja usłyszała, bo tego nie wiecie. Odpowiadajcie mi szczerze, słuchaj, to się zawsze sprawdza, szczerość.
I myślę, że ta rozmowa była szczera, szczera i w tej rozmowie dużo się dowiedziałem, naprawdę.
No ja bardzo się cieszę, bardzo było miło.
I wzajemnie. I życzę samych sukcesów i dobrego wyniku.
Masz ci los.
Masz ci los. A zobacz, ja znalazłem taki kupon tutaj na premierze. O, zobacz mi.
I zaraz sprawdzisz, czy... Bo być może przyniosę ci szczęście.
Tak, to zobacz, 31. Może przyniesie mi się, nie pokazuję liczb, zobaczymy, może mi się uda. A nigdy nie grałem. Nigdy nie grałem. Zawsze mój tata miał stałe, stałe liczby.
Życzę ci, to chociaż zadzwoń, czy wygrałeś.
To, a czekaj, to musisz mi podać swój numer telefonu, czy przez agentkę?
Nie, na Instagramie mnie znajdziesz.
Tak?
No pewnie.
No dobra, jak będę miał szczęście, to zadzwonię do ciebie, cześć Izo, wygrałem.
No, wygrałeś. I wtedy
I zaproszę na jakąś taką dobrą kolację gdzieś w jakiejś warszawskiej knajpie, jak już otrzyma.
kolację tylko jak wygrasz?
Aż tak?
<laughs>
Zobaczcie, widzicie, jak pozyskać sobie przyjaciół w polskiej kinematografii, trzeba mieć pieniądze. Muszę zostać producentem. Iza Kuna, dzięki za rozmowę.
Dzięki bardzo, dzięki.
Hej.